A co pan tu robi, panie dowódco ochrony? Poza obiektem zaczepia pan ludzi?
To jest wszystko teren Mondi.
A tutaj, gdzie ja jestem, też to jest teren Mondi?
A na nagrywanie zakładów produkcyjnych trzeba mieć zezwolenie tego zakładu.
Cóż się dzieje, niech mi pan powie? Proszę nie wchodzić na teren, który jest własnością Mondi.
Proszę pana, nie może pan się wypróżniać na ulicy. Nie może pan bić pani.
Dobry panu.
Dzień dobry.
Chciałbym się dowiedzieć, dlaczego pan nagrywa Mondi?
Zainteresowany jestem.
Czy ma pan upoważnienie od Mondi, właściciela?
Od kogo, proszę pana? Ja tam się takimi rzeczami nie przejmuję, proszę pana.
Czy mogę pana więcej zapytać, że pan mi konkretnie powiedział, bo zaraz wezmę policję i...
No, odpowiedziałem panu, że interesuje mnie ten obiekt i nagrywam go sobie. Dlaczego miałbym panu coś więcej powiedzieć, bo nie rozumiem?
Na jakim celu?
A dlaczego ja bym miał panu się tłumaczyć?
To jest ten zakład szczególnie chroniony i nie wolno go...
A, jest to zakład szczególnie chroniony, proszę pana. Mimo wszystko nie wiem dalej, dlaczego miałbym akurat panu się tłumaczyć, proszę pana. Nagrywam sobie tutaj.
Jestem dowódcą ochrony i
A jest pan dowódcą ochrony. A co pan tu robi, panie dowódco ochrony? Poza obiektem zaczepia pan ludzi?
to nie jest poza obiektem. Ja pana nie zaczepiam.
To nie jest poza obiektem, czyli jest pan na obiekcie Mondi?
To jest wszystko teren Mondi.
A tutaj, gdzie ja jestem, też to jest teren Mondi? Ta droga, po której ci ludzie jeżdżą, to jest teren Mondi?
Ta droga tak, jest ogólnie dostępna, ale to jest teren Mondi.
Aha, no. Rewelacja, rewelacja, rewelacyjne rzeczy pan opowiada.
Niech pan po ścieżce rowerowej przy Łążni i nagrywa Mążnik.
Ale gdzie?
No ja tutaj podjechałem do tego pana, ten pan mówi, że dla swoich celów prywatnych sobie nagrywa
Ale on na zewnątrz zakładu?
na zewnątrz zakładu, ale nagrywa nasz tutaj teren zakładu.
Mhm. A gdzie on jest?
Ja jestem w tej chwili na wysokości wjazdu na parking osobowy między jedynką a dwójką. Tak, no tak jak się wjeżdża tutaj na ten parking naszych osobowych.
Skąd ten pan jest?
Nie wiem, mogę się dowiedzieć, skąd pan jest? Co pan reprezentuje?
Z Polski, proszę pana.
No, za bardzo ten pan nie chce gadać, bo odpowiada tak.
No, odpowiadam panu na pytania. No, zadaje pan konkretne pytania i odpowiadam.
No pytam się pan, czy pan jest przedstawicielem jakiejś gazety, czy...
Proszę pana, jestem przedstawicielem siebie.
No dobra, no to się nie
Odpowiadam panu wszystko zgodnie z prawdą. Interesuje mnie, jestem z Polski, jestem przedstawicielem samego siebie. Tak pan pyta, ja tak odpowiadam. No co pan?
Tego pana interesuje, jest przedstawicielem Polski, interesuje to tak samo, co interesuje. No takie jakieś zainteresowania, nie wiem.
Jeszcze proszę pana, przejdę sobie, tam nagram po drugiej stronie budynek. Już nagrałem tam biuro przepustek.
No dobrze, dobrze. To ja tu czekam. Poczekamy chwilę, przyjedzie mój szef, który jest szefem zakładu. I pan sobie dalej.
Czyli państwo macie tutaj dowódcę zmiany w pana osobie i jeszcze ma pan szefa tutaj.
Proszę pana,
To tylko z ciekawości pytam.
na nagrywanie zakładów produkcyjnych trzeba mieć zezwolenie tego zakładu.
Mimo że się nie jest na terenie tego zakładu.
No oczywiście.
Impel.
No nie, że Intel.
A jak to jest, proszę pana, bo pan powiedział, że zadzwonił pan, pan jest dowódcą, ale ma pan tu jeszcze na terenie tej firmy kogoś nad sobą?
Czy mam obowiązek panu tego tłumaczyć? Przyjedzie ten ktoś, to panu wytłumaczy.
Nie, bo ja się tylko pytam, bo pan powiedział, że jest pan dowódcą.
Ja się pana zapytałem, do jakich celów, pan mówi, że dla swoich.
No ja panu mówię, mnie to interesuje.
No to ja panu powiedziałem, że nie wolno, że są takie rzeczy, których prywatnie sobie nie wolno sobie bez zgody nie wolno.
Nie, a jakiej... A na jakiej podstawie, proszę pana, to pan mówi?
Słucham?
Na jakiej podstawie to mówi?
No takiej, że nie wolno i wszystko.
Proszę pana, pan tu zaczął twierdzić...
Pan potrzebuje podstawę prawną?
Słucham?
Pan potrzebuje podstawę prawną?
Nie.
Czy wystarczy, że są tablice, które zabraniają filmowania terenu?
Myśli pan, że jak ja sobie powieszę na płocie tablicę zakaz fotografowania albo zakaz patrzenia się, to ma to znaczenie jakieś dla pana?
A nie chcę dalej. A ja panu powiem tak, że ja dalej nie chcę z panem rozmawiać, bo nie ma to sensu, ponieważ nie ma sensu, bo pan Nie chce ze mną rozmawiać.
Ja panu odpowiedziałem na wszystkie pytania, które pan sobie życzył. Jak pan skonkretyzuje inaczej, to zrobi pan inne pytanie. No skąd z Polski? Dla celów własnych, tak? Interesuje mnie ten obiekt. No to są konkretne odpowiedzi, no. Ma pan pasję w życiu jakieś?
No dobra.
Ma pan, nie? No interesuje się pan i je wykonuje. No ja panu mówię, że mnie to interesuje. Jakiej pan jeszcze odpowiedzi oczekuje? Nie wiem. Mówię panu, że... Od razu pan, tutaj pan parę rzeczy ciekawych powiedział, bo pan przez telefon mówi, że poza zakładem, teraz na terenie zakładu, wcześniej poza zakładem.
Proszę pana, jeżeli pan filmował teren zakładu, jest to rzeczą zabronioną.
Jak to jest? Proszę pana, dobra, ale to uściślijmy to. Ja jestem teraz na terenie Mondi, czy nie jestem na terenie Mondi?
Nie będę odpowiadał panu na pytania, ponieważ ja już panu odpowiedziałem na to. Pan mnie ciągnie dalej za słowo. Ja panu odpowiedziałem na to.
Co ja nie chciałem panu?
Teren, tutaj, to wszystko i tam jest teren Mondi.
I ta droga, na której teraz tutaj pan stoi, to jest teren Mondi.
Przebiega droga przez teren Mondi.
To jest teren Mondi. To tutaj jurysdykcja jest tego obiektu.
A, nie będę dalej z panem rozmawiał.
Dobra. Wie pan co, bo ja naprawdę nie rozumiem ludzi, którzy opowiadają takie bzdury. A spraw?
A rozumie pan to, co pan robi?
Tak, proszę pana, robię to zgodnie z prawem, a pan po pierwsze uzurpuje prawa do tego terenu firmie prywatnej, kiedy to nie jest teren prywatny, proszę pana, ja to doskonale wiem, bo akurat tak się składa, że ja wiem, co to jest system informacji przestrzennej, potrafię to sprawdzać. A pan tu przyjeżdża i zakazuje osobie, która wykonuje legalne czynności, tychże czynności. Jeszcze pan to mówi tak spokojnie, mimo że ja panu delikatnie tak już zasugerowałem.
Ale to pan uważa, że ja bym miał na pana krzyczeć, czy co?
Nie, no pan na mnie nie krzyczy, ale wie pan, jak ja bym do pana mówił, niech pan nie oddycha, niech pan nie patrzy.
Nie, ale pan w tej chwili podnosi głos na mnie. Nie zauważył pan?
Absolutnie nie, proszę pana, ja mówię tylko głośno, ponieważ jest tutaj ulica.
A ja pana słyszę.
Dobrze, w takim razie nie będę mówił tak głośno. Zresztą nie musimy w ogóle rozmawiać, nie wiem, o co panu chodzi dokładnie. Pan dobrze popatrzy, nie? Tutaj, proszę pana, są słupy graniczne tego pasa drogowego. Tam są pewne oznaczenia. A w systemie informacji przestrzennej może pan znaleźć informacje, które są zupełnie sprzeczne z tym, co pan opowiada.
Czy pan tu nagrywał może trawę, czy ten koń?
Proszę pana, ja nagrywam wszystko to, co widzę. Może pan sobie wypunktować cokolwiek. Ten zakład, tamten zakład. Robię zbliżenia tego zakładu, proszę pana. Wszystko to robię. A to, że pan tego nie wie, że ja mogę to robić.
No to się, pierwsze moje pytanie było, czy ma pan zezwolenie na to?
Ale proszę pana, ja zapytałem się od kogo.
I pan mi odpowiedział, że pan nie ma i robi pan to dla własnego celu.
Ale proszę pana, czy ma pan zezwolenie na rozmawianie ze mną?
Nie będę z panem dalej gadał, bo to nie ma sensu.
Widzi pan? Ja panu teraz pokazuję, ja panu pokazuję tylko metodę, którą pan stosuje.
Pan ma swoje racje. Nie, pan ma swoje teorie i po prostu.
Chodzi o to, że ja w tym miejscu na nagrywanie nie potrzebuję niczyjego zezwolenia, to próbuję panu przekazać. Grzecznie, spokojnie stosując zwroty grzecznościowe, a pan się upiera, że nie, mówi pan o policji. Przyjedzie teraz jakiś, nie wiem, czy pana szef, czy ktoś. Jak się okaże, że mogę to nagrywać? Przeprosi pan mnie za gadanie tych bzdur, czy nie?
Proszę pana, poczekajmy. Pan wymaga ode mnie jakichś przeprosin już.
Ja nie wymagam teraz, ja przecież...
A ja pana bym prosił tylko tak, o to, żeby, bo pan widzi, kim ja jestem.
No, tak.
Tu mam to. Jak pan potrzebuje, to mogę panu się przedstawić z imienia i nazwiska. Natomiast nie wymagałem od pana żadnych przedstawień.
W porządku.
Zapytałem się, czy ma pan zezwolenie na filmowanie. Mówi pan, że nie ma pan. No to poczekamy dalej, jak się sytuacja
Ja, proszę pana, nie potrzebuję, więc trudno, żebym no odpowiedział inaczej. No, tutaj żadne zezwolenie nie jest wymagane.
Nie chcę dalej z panem rozmawiać, bo to nie ma sensu. Poczekamy, bo pan ma swoją teorię.
Ja mówiłem, ja nie wymagam od pana teraz przeprosin, tylko mówiłem, czy jeżeli jak się by okazało...
A ja pana obraziłem?
Słucham?
Czy ja pana obraziłem?
Nie,
Dobra.
pan tylko zakazuje mi rzeczy, które ja mogę robić. Tak jak ja bym panu zakazywał rzeczy, które pan może robić.
To pan tak uważa, proszę pana, że pan może sobie filmować zakład produkcyjny.
No tak, ale ja mówię... Dobra. Nie robią wam tam szkoleń, takich rzeczy?
No halo? No, no. Ja jestem tutaj przy ścieżce rowerowej naprzeciwko wjazdu na parkingi osobowe, tutaj między jedynką a biurowcem. No ja stoję na głównej drodze. No. O, na ścieżce rowerowej to pan stoi. A gdzie wy jesteście teraz? To wyjedźcie na Bydgoską, jedźcie w stronę tutaj do Kluczna. Zadzwoń do Sławka, ja nie mogę teraz.
To miał być, proszę pana, program taki poznawczy, ale będzie też
Ale pan nie odpowiada mi. Ja się pana zapytałem w jakim celu.
edukacyjny będzie też.
To może być. Albo nie.
Wszystko, proszę pana, ogólnie pan, ja zawsze to mówię do osób, które są miłe, pan nie jest niemiły.
Ale proszę pana, ja jestem niemiły dla pana.
Dzień dobry.
Kłaniam się.
Witam pana serdecznie.
Cóż się dzieje, niech mi pan powie.
Ja nie wiem, o co pan pyta, no.
No chodzi mi o sytuację, w której w tej chwili się znaleźliśmy.
Tak?
Czy pan cały czas tylko stąd kręci?
Nie, proszę pana, kręcę z różnych miejsc.
A skąd kręci? Znaczy, dlaczego pytam? Z tego względu, że oczywiście stąd jak sobie pan kręci, nikt panu tego nie będzie zabraniał.
No to zaczeka pan, podejdzie pan do tego dżentelmena, bo ten dżentelmen właśnie mi zabraniał, więc...
Ale ten pan kręci zakład.
Stąd jak będzie pan kręcił, moment, stąd pan jak będzie kręcił, nikt panu tego nie zabroni. W każdym bądź razie bardzo bym prosił, żeby pan zapoznał się ze znakami, które są za tą pasem zieleni, bo tu już jest teren prywatny i stamtąd już pan kręcić oczywiście nie może.
No to jak to jest? Proszę pana, zapewniam pana, że nigdy na państwa terenie nie byłem.
Ja panu mówię, odkąd jest nasz teren. Teren nasz jest od tej zieleni dalej. Jeżeli pan sobie stąd kręci, proszę bardzo.
Ja, proszę pana, ja doskonale
Oczywiście nie chciałbym, żeby pan mnie nagrywał, bo tego bym nie chciał, tak?
ja pana nagrywam, ale dla pana taka informacja jest, że jeżeli bym gdzieś udostępnił, to w żaden sposób pan nie będzie rozpoznawalny, głosy pozmieniane i tak dalej.
Jeszcze raz powtórzę, nie chciałbym, żeby pan mnie nagrywał, a tak jak panu powiedziałem, może pan sobie stąd robić, co pan chce.
Proszę pana, przyjechał pan do mnie z tą zapewne miłą panią, coś pan ode mnie chcecie.
Nikt panu tego nie zabroni. Nie, ja tylko chciałem powiedzieć panu, że z pewnych rzeczy może pan sobie coś robić, tak?
Ten pan,
Proszę nie wchodzić na teren, który jest własnością Mondi i to wszystko.
proszę pana, dobra, ale niech pan mi tak powie taką rzecz. Ja nie wiem, czy ja do pana przychodzę i mówię, wie pan co, nie może pan się wypróżniać na ulicy, nie może pan bić pani, nie może pan tego robić.
Ale o czym pan w tej chwili mówi? Nie, mówimy o dwóch różnych rzeczach.
Mówię o tym, że pan mi... No, no,
Ja panu mówię o prywatności, bo jeżeli ja bym chciał wejść do pana do domu, tak, bez pańskiej zgody tego nie uczynię.
ale... Mhm.
Ja panu mówię, odkąd jest teren Mondi, gdzie nie ma pan prawa wtedy wchodzić na ten teren i robić stamtąd żadnych filmów.
No ale proszę pana, ja zadam takie pytanie, które sprawia trudność większości. Skąd panu przyszło do głowy, że ja mogę tego nie wiedzieć?
Dlatego panu mówię, że, ale już panu mówię.
Ale skąd panu przyszło do głowy? Bo jeżeli pan mnie informuje, że tam jest teren, przyjeżdża pan, no,
Ja zadałem panu proste pytanie, skąd pan robi zdjęcia, czy skąd pan nagrywa.
no.
Informuję pana o tym, że są znaki, które stoją w różnych miejscach, informujące o tym, odkąd jest teren prywatny Mondi. I koniec. I to pana powinno poinformować, gdzie pan może, a gdzie pan nie może. Ja panu nie zabraniam robić tutaj stąd żadnych fotek, bo nie jest to teren Mondi, pan może sobie robić wszystko.
Co się stało, proszę pana? Jest to teren Mondi czy nie? Bo ten pan...
Proszę pana.
Ten tutaj nie jest, więc jeszcze raz.
No,
Ale pytam się, dlaczego pan filmuje mój?
proszę pana, przejdziemy do tego. Niech pan powie. Pan powiedział przed kamerą, że to jest teren Mondi.
Moment, dobrze, okej.
Niech pan zwróci się do tego dżentelmena, mówiąc o tym, że to jest teren, który Mondi.
Jeszcze raz panu powtórzę, nie wiem, czego dotyczyła wcześniejsza rozmowa i mnie to nie interesuje, ja panu tylko po prostu Informuję, to jest tak samo. Chcąc cokolwiek zrobić na pana prywatnym terenie, tak?
I pan,
Muszę mieć pańską zgodę i o niczym więcej nie mówimy.
proszę pana,
Stąd może pan robić sobie wszystko, bo to jest teren miasta. Koniec.
ja wie pan co, jeżeli, dobra, wykażmy się taką odrobiną szacunku. Przychodzi pan do osoby, ja pana także, dlatego,
A ja bardzo pana szanuję. Dlatego przyjechałem i pana poinformowałem o tym, żeby nie było problemów, żeby pan nie korzystał z terenu prywatnego Mondi. Stąd może pan sobie robić, co pan chce.
ja rozumiem, proszę pana, ale jeżeli pan by przechodził do mnie, koło mnie w koło domu i mówi pan, ja bym wychodził do pana, ale wie pan co, niech pan do mnie nie wchodzi. Czy to jest normalna sytuacja?
Nie, mówimy o czymś innym. Nie, mówimy o czymś innym. Nie.
Nie, to nie jest ta sytuacja?
Nie, mówimy o czymś innym.
Nie? Bo pan mnie informuje o rzeczach, mówi pan, wyszedł pan do obcego człowieka, który nie łamie prawa, zgodzimy się do tego, nie łamie to prawa, tak?
Mówimy o czymś innym. Nie. Tak, w tej chwili nie. Dlatego, ale z prostego powodu.
To po co pan mnie o tym informuje?
Przyjechałem z tego powodu, że słyszałem, doszła do mnie informacja, że robi pan w jakikolwiek sposób zdjęcia, tak?
Hmm? No.
Widząc pana w tym miejscu, dla mnie pan w tej chwili robi wszystko zgodnie z przepisami. Ja tylko pana poinformowałem, że robiąc stąd może pan sobie to robić, nie może pan robić z terenu prywatnego, który jest własnością Mondi. To jest tak samo. Jeżeli chciałbym wejść na pański teren i robić zdjęcia pana posesji, tak? Bez pańskiej zgody, nie mam tego prawa. Jeżeli pan wyjdzie i mnie poinformuje, że proszę bardzo, stąd może pan sobie robić, ale tutaj jak ktoś będzie chciał, to proszę o moją zgodę, bo ja jestem właścicielem, to takie pana prawo. I ja to wtedy uszanuję. Pan sobie nie życzy, żeby na pański teren bez pana zgody nie wchodzić. To jest wszystko.
Pan mnie informuje o rzeczy, o której nie wie pan, czy ja ją wiem, czy nie.
Dlatego właśnie tylko to zrobiłem.
Dobrze, to ja pana teraz poinformuję o rzeczy, którą ja też nie wiem, czy pan wie, czy nie. Proszę, proszę pana, nie wypróżniać się na ulicy.
No i co?
Poinformowałem pana, jest wszystko w porządku, zachowaliśmy się jednostandardowo. Życzę panu wszystkiego dobrego, sukcesów w tej firmie.
Znaczy się, mógłby mnie pan o tym poinformować, gdyby pan widział, że mam taki zamiar, tak?
A pan widział, że ja mam zamiar wchodzenia na pana teren?
Nie!
No to dlaczego pan mnie informuje?
Ale jeszcze raz panu mówię, z tego powodu, żeby pan po prostu nie złamał przepisów.
No przecież,
Stąd może pan sobie robić, co pan chce. Mówię panu o tym, jeżeli pan akurat, powiedzmy, w tym miejscu się znalazł, gdzie są ewentualnie znaki świadczące o tym, odkąd jest teren Mondi, to wszystko.
proszę pana, ja pana w takim razie informuję, ponieważ pan się tu znalazł, żeby pan ewentualnie, nie mówię, że pan to robił, nie wypróżniał się na drodze, no bo ja nie wiem, czy pan będzie, czy nie.
Znaczy, no, mówimy o czymś innym.
To jest ten sam standard, ja panu proponuję, pan jest...
Mówimy o tym, że chce pan, żebyśmy w jakikolwiek sposób się szanowali. Ja panu mówię o zakładzie pracy, a pan mi mówi o opróżnianiu się.
No tak, bo ja nie wiem, czy pan wie, czy można to robić, czy nie, a pan nie wiedząc, czy ja wiem, że mogę tam wchodzić, czy nie, informuje mnie o tym, że ja nie mogę tam wchodzić, czego nigdy nie robiłem i zamiaru nie miałem. Tak jak pan nigdy pewnie nie robił, zamiaru pan nie miał, potraktowałem pana tym samym standardem.
Ale jeszcze raz panu powtórzę.
<laughs>
Ja tylko chciałem być na tyle fair, żeby pana poinformować, że Niech sobie pan robi, co pan robi, z tego miejsca, nie z miejsca, które jest własnością Mondi, to wszystko.
Proszę pana, ja chcę być wobec pana fair, ja pana też tylko informuję, żeby pan na drodze się nie wypróżniał, może pan nam na swoim terenie, nie ma problemu.
No może pan inne rzeczy, jakieś przykłady dać, ale wypróżnianie to może pan zostawić do siebie.
Ja panu, subtelność tego przykładu jest dlatego inna, żeby panu uzmysłowić, że wyszedł pan do człowieka nie wiedząc, czy on chce wejść, czy nie wszedł, wszedł czy nie wszedł.
Ale wie pan, pewne rzeczy robi się zapobiegawczo, tak? Bo lepiej
To ja panu zapobiegawczo to robię. Ja do pana ten sam standard.
informować niż później leczyć.
Otóż to lepiej informować niż później leczyć, więc ja pana...
Dlatego ja pana poinformowałem o tym, że tam jest teren Mondi od tej zieleni i wszystko.
I ja w rewanżu, żeby panu uzmysłowić, co pan zrobił, poinformowałem pana o tym, o czym pana poinformowałem.
Myślę, że informując pana o tym, odkąd jest teren Mondi, bo o tym mówią też oczywiście znaki, zrobiłem dla pana dobrze, dla siebie.
I rozchodzimy się. No.
Bo pan wie, że
Ja myślę, że ja też zrobiłem dokładnie dobrze dla pana i dla siebie, informując pana, żeby pan się nie wypróżniał na drodze. Powie pan czy nie?
no, to są pańskie zdania. W każdym bądź razie tak to wygląda.
Bo... <laughs>
W tej chwili na pewno pan żadnego prawa nie złamał. Jeżeli będzie pan korzystał z terenu prywatnego Mondi, no to już będą inne podejścia.
Dobrze, panie dowódco ochrony, jeżeli to rzeczywiście jest jakiś pan od pana, to pan już wie, że nie jestem na terenie Mondi i mogę stąd fotografować. Przynajmniej według tego pana. Czy da pan mi już spokój?
Ja z panem dalej nie rozmawiam, bo ja szef z panem porozmawiał, załatwił. Do widzenia panu.
Dziękujemy. Do widzenia.
Przyjechałem, powiedziałem panu dzień dobry, mówię panu do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Pan mi nie odpowiedział.
Ale powiedział pan bzdury o zakazach fotografowania.
Pan mi, proszę pana, nie odpowiedział. Pan jest niegrzeczny.
Wystarczy, proszę pana, mnie za to przeprosić i nie ma problemu. Życzę panu wszystkiego dobrego.
Zwróci się pan na piśmie, to panu
Słucham?
To co powiedziałem.
Nie słyszałem, wie pan.
To szkoda.
Szkoda. Mimo wszystko, miłego dnia panu życzę.
Szkoda. Wzajemnie.